No, realizator już nam tutaj pokazuje składy, nie ma na co czekać. Zaczynamy ćwierćfinał Fortuna Pucharu Polski. Implus Pojemna Halina. Numer szesnaście w bramce oczywiście Tomasz Warszawski, zawodnik, którego nie trzeba szerzej nam tutaj przedstawiać. siedemdziesiąt sześć Jan Skotnicki, dziewięć Patryk Szeliga, siedem Marcin Gregorowicz, siedemdziesiąt osiem Mateusz Mazur, brak numerku Mateusz Marcinkiewicz, sześćdziesiąt dwa Jakub Skotnicki i brak numeru Mateusz Buj. Bartist Toruń natomiast w następującym zestawieniu.
Prawdziwa plejada gwiazd w ekipie z Torunia. Jedynka Jakub Matczak, dwadzieścia trzy Daniel Matuszak, siedem Krystian Kraśniewski, dziewięćdziesiąt sześć Kamil Lewandowski, siedemnaście Krzysztof Elsner, dwadzieścia siedem Kamil Kucharski, siedemdziesiąt dziewięć Olaf Wójtowicz, dziesięć Maciej Dudek, siedemdziesiąt Bartosz Olkowski, dziewięćdziesiąt dwa Marcin Mrówczyński, osiemdziesiąt dwa Marcin Mikołajewicz, jedenaście Patryk Piotrowski.
Ale Bartist jest mocny w tym składzie. Zobaczymy, czy Bartist Toruń znajdzie sposób na to, by pokonać Tomasza Warszawskiego.
Jan Skotnicki do Warszawskiego. Warszawski wysoko wychodzi z bramki. Uderzenie Tomasza Warszawskiego gdzieś tam znalazł się w polu karnym jeszcze jeden z zawodników w niebieskich koszulkach i niewiele zabrakło, żeby to właśnie Implus Pojemna Halina rozpoczęła to spotkanie od szybkiego zdobycia gola.
Ratował tam sytuację Krystian Kraśniewski. No i w delikatnych opałach byli zawodnicy Bartistu. Jeszcze raz wybijają piłkę. Zawodnicy w szarych koszulkach. Warszawski do Skotnickiego.
Tomek Warszawski, taki jest właśnie jego styl gry. Wychodzenie do połowy i próba mocnego uderzenia, jeśli pozwalają na to rywale. Teraz pomylił się jeden z zawodników Pojemnej Haliny, Kraśniewski indywidualnie. Co tutaj się stało? Kraśniewski nie wykorzystał tej sytuacji, pewnie broni Warszawski. Zagranie jeszcze do Mikołajewicza. Mikołajewicz próbował do Olafa Wójtowicza, ale za lekko i źle. No na wieżyczce cały czas oczywiście selekcjoner Klaudiusz Hirsch bacznie, bacznie obserwuje to, co się tutaj dzieje. Teraz Kucharski, doskonałe zagranie do Mikołajewicza. Ale Jan Skotnicki czujnie w defensywie.
Kucharski kapitalnie teraz takim no-look pasem odnalazł kolegę niepilnowanego w środku pola karnego. I naprawdę zabrakło tylko wykończenia. Traci piłkę Bartist, już wychodzi z kontratakiem. Impuls Pojemna Halina, faul Wójtowicza i mamy stały fragment gry dla zespołu z Warszawy.
Zobaczymy, jak Mateusz, jaki Mateusz Mazur ma pomysł na ten stały fragment gry. Jak uderzy, co zrobi. Mocne uderzenie, ale na posterunku Jakub Matczak z numerem pierwszym. A Jakub Matczak oczywiście w bramce Bartistu, bo Mateusz Skibiński coraz mocniej męczą go kontuzję i Mateusz nam wspominał, że, że myśli już o tym, by odwiesić buty na kołek. Skiba przede wszystkim dużo zdrowia i trzymaj kciuki tutaj za swoich kolegów z Torunia. Zagranie do tyłu do Mazura. Mazur jednak przepuszcza piłkę Tomkowi Warszawskiemu.
Warszawski do Skotnickiego. Próbuje presować Wójtowicz i Mikołajewicz. Jednak doskonale ta piłka przechodzi na prawą stronę. Mateusz Mazur, prawa noga do środka, jest niepilnowany jeden z zawodników, schodzi na prawą nogę, lewą gdzieś tam. Mocno drybluje, próbuje się teraz rozpędzać lewą stroną Wójtowicz. Zostaje ta piłka jednak Olafowi odebrana. Teraz uderzenie Jana Skotnickiego. No i koniec końców ta piłka pod nogami Tomasza Warszawskiego.
Równe póki co to spotkanie. Cztery minuty. Po raz kolejny próbował uderzyć Warszawski. Skotnicki walczy tam z Wójtowiczem. Puszcza piłka plac gry. No i rozpocznij od autu Bartist. Na krótko do Krzyśka Elsnera. Ma Elsnera na prawej stronie Mrówczyńskiego. Zdecydował się na podanie do Mikołajewicza. Kucharski niewiele obok bramki. A niestety dla Bartistu ta piłka nie znalazła drogi do siatki. No i gramy dalej.
Na murawie pojawia się Marcin Gregorowicz, reprezentant Polski z S N. Pięć minut gry za nami, cały czas zero do zera. To spotkanie prowadzi Torsten Ginter i Michał Rosołek. Warszawski jednak tutaj mocno naciskany. Był jeden z zawodników Haliny przez Kamila Kucharskiego.
Sześć minut gry za nami. Gregorowicz w pojedynku z Kucharskim. Oddaje piłkę do Warszawskiego, który znowu wychodzi wysoko. Zamknięty Warszawski. Skotnicki.
Uspokoiło nam się to spotkanie. Obie ekipy ostrożnie podchodzą do konstruowania ataków pozycyjnych. Chcą stracić bramki jako pierwsi. Skotnicki na prawo. Warszawski naciska teraz mocno Bartist. Próbują zamknąć zawodników z Warszawy troszeczkę na własnej połowie, ale już wycofuje Krzysztof Elsner, dając troszkę więcej miejsca zawodnikom Pojemnej Haliny. Gregorowicz do Warszawskiego. Długo teraz utrzymają się przy piłce zawodnicy w niebieskich strojach. Gregorowicz, Kucharski jednak wyłuskał mu tą futbolówkę. Ładne podanie teraz do Krzyśka Elsnera. Czy poradzi sobie Elsner? Zatrzymany przez Skotnickiego. Już piłka pod nogami Warszawskiego. Ten uruchamia kolegę z prawej strony. Warszawski ładnie wyszli teraz spod pressingu. Mocno naciskał Kucharski.
Świetnie piłkę odbiera Matuszak, Matuszak, lewa noga. Na posterunku jednak Tomasz Warszawski. Gregorowicz próbował indywidualnie, ale trochę Marcin się pogubił z piłką. Patryk Piotrowski zagrywa do Kucharskiego. Kucharski na prawej nodze. Kucharski próbował uderzać, ale ten, to jego uderzenie zostało zablokowane i z kontrą rusza Halina. Prawą stroną mocno tam naciska zawodnik Haliny, ale królem w defensywie w tej sytuacji był Marcin Mrówczyński. Mrówczyński próbuje indywidualnie, jednak niedokładnie i piłkę przejmuje Gregorowicz. Mazur. Została mu tutaj podłożona noga i żółtą kartką ukarany został Daniel Matuszak. Tak wiele razy wspominał nam, nam selekcjoner Klaudiusz Hirsch. Każdy najmniejszy kontakt, podłożenie nogi, gra bez piłki od razu kończy się żółtym herbatniczkiem. No i Thorsten Ginter nie wahał się w tej sytuacji tak zachować i pokazuje właśnie żółtą kartkę Danielowi Matuszakowi. Bartist Toruń przez najbliższe dwie minuty w osłabieniu.
Minutka do zakończenia pierwszej części tego spotkania. Jak tutaj przewidujesz, Kamil, po tych dziewięciu minutach, kto może wyjść zwycięsko z tego pojedynku?
Przed tym meczem byłem pewny, że Bartist, ale na, na murawie wygląda to całkiem inaczej. Halina mocno walczy i na pewno tanio nie sprzeda skóry. Kto wie, może zobaczymy turbo dogrywkę, a może zakończy się to tak jak spotkanie Dentimu z Markus Stawi Gudą Warszawa. Uderzał teraz Mateusz Mazur, ale w twarz uderzony został Marcin Mikołajewicz.
Chwila czasu, żeby oczywiście Miki doszedł do siebie.
Mamy rzut sędziowski. Już piłka pod nogami In plus Pojemnej Haliny. Uderzenie niecelne jednak. I od rzutu bramkarskiego rozpocznie Jakub Matczak. Już ma piłkę pod nogami. Sędziowie doliczają delikatnie do tej pierwszej części spotkania. Daleko Matczak. Powalczyli mocno w pojedynku główkowym zawodnicy obu zespołów. Arbiter już zerka na moment będzie kończył pierwszą część spotkania. Skotnicki w pełnym zestawieniu. Teraz Bartist, ależ to było uderzenie grającego bez numeru na plecach jednego z zawodników Impuls Pojemnej Haliny na posterunku jeden Jakub Matczak. No, mogło to zaskoczyć, mocno dokręcona piłka. Uderzenie jeszcze Skotnickiego. No i tutaj arbiter cały czas pozwala nam grać. Wycofanie do Warszawskiego. Mazur na lewo. Ładnie teraz próbują zagrać zawodnicy Impuls Pojemnej Haliny. Wychodzi Kucharski z kontratakiem. Kucharski ładnie na prawą stronę, do środka. Zatrzymana jednak ta akcja Bartistu. Mamy gwizdek arbitra i koniec pierwszej części spotkania.
Rozpoczęła się właśnie druga część spotkania. Bartist Toruń Impuls Pojemna Halina. Wójtowicz teraz próbował uderzać z czuba, ale został zablokowany. Skotnicki na prawej stronie. Próba strzelenia w pole karne, ale zakończy się to tylko autem, który wznowi Jakub Skotnicki.
A na boisku numer jeden Kapela Weselna Kraków przegrywa z Familią Greco Wrocław zero do trzech do przerwy.
Dokładnie, za chwilę następne ćwierćfinały.
Wyłuskali teraz zawodnicy Pojemnej Haliny. Skodze. Łapie piłkę do koszyczka Jakub Matczak, już napędza akcję Bartistu, Wójtowicz. Zwolnili Kucharskiego, Elsner. Mrówczyński wjeżdża teraz w pole karne rywala. Mrówczyński na lewej nodze piłka. Wypuścił się jednak za daleko Mrówczyński. Podaje do Wójtowicza. Tam gdzieś piłka chyba odbiła się od obrońcy. Mamy stały fragment gry dla Bartistu. Teraz uderzał Kucharski, kapitalnie interweniuje Warszawski. Mamy trzech na trzech, kontratak Pojemnej Haliny. Mocno spowolnili akcję zawodnicy Bartistu. Odzyskuje piłkę Kucharski. Kucharski czeka na partnerów. Kucharski indywidualnie. Kucharski sam próbuje. Mija jednego, drugiego rywala. Pola podaje do Olafa Wójtowicza i bramka! Olaf Wójtowicz zapakował w same widły. Tomasz Warszawski bez żadnych szans. Bartist wychodzi na prowadzenie jeden do zera. I mam nadzieję, Kamil, że teraz tak naprawdę rozpoczną się emocje. Teraz tak naprawdę otworzy nam się to spotkanie, bo Impuls Pojemna Halina musi postawić wszystko na jedną kartę.
Warszawski próbuje daleko wychodzić z bramki. Warszawski. Uderzenie. Ale bardzo, bardzo niecelnie. Mazur. Warszawski. Mazur na prawej stronie. Piłka opuściła, opuściła plac gry. I Kamil Kucharski będzie wznawiał z boku boiska.
Kucharski już wznawia do Elsnera. Matczak. Daleko. Na Matuszaka. Pojemna Halina teraz ma dużo miejsca. Zawodnik na prawej flance. Czy uderzy taką pasóweczką? Jednak nie miało prawa to zaskoczyć rywali. Daleko wybita piłka. I mamy stały fragment gry. trzynaście i pół minuty tego spotkania już za nami. Ciekaw jestem, czy będziemy mieli tutaj jeszcze jakieś emocje w tym meczu, czy Bartist twardo stanie w obronie, aby nie pozwolić tutaj zdobyć bramki zawodnikom z Warszawy.
Teraz uderzał jeden z zawodników w niebieskich koszulkach, ale strasznie niedokładnie. I Matczak wznawia od bramki. Kucharski. Dalekie wybicie. Warszawski wychodzi z bramki.
Skotnicki z Warszawskim. Czy po raz kolejny będzie uderzał Warszawski? Nie, jednak zagrywa teraz na prawo do partnera. Skotnicki uderza, zablokowany jednak przez Patryka Piotrowskiego. I mamy rzut rożny.
Pięć minut do zakończenia tego spotkania. Mazur, Skotnicki, Warszawski. Warszawski prawa noga, ale nie wychodzą mu te strzały w tym spotkaniu. Tomek już musi wracać do bramki, bo jest naciskany przez Kucharskiego. Kucharski prawa noga, ale tylko obok słupka, aż łapie się za głowę etatowy reprezentant Polski.
Miał tam na wolnej pozycji Mikołajewicza. Nie zauważył jednak kolegi Kucharski, no i nie wykorzystali zawodnicy w szarych strojach tej dogodnej sytuacji. Gregorowicz próbował teraz takim strzeleniem w pole karne uruchomić któregoś z kolegów. Nic z tego. Uderzenie po raz kolejny odbite przez Bartist. Warszawski mocno naciskany przez Piotrowskiego.
Świetnie, teraz przeszedł z piłką Mazur lewą stroną. Mateusz Mazur, uderzenie. Ale Krzysztof Elsner tutaj w roli defensywnego zawodnika.
Krzysztof Elster tutaj prawdziwy szef, prawdziwy kapitan, instruuje wszystkich swoich zawodników, jak mają poruszać się po boisku. I Jan Skotnicki do Mazura. Mazur do Gregorowicza. Gregorowicz uderzenie z prawej nogi, ale źle. Kraśniewski lobikiem, ale również niedokładnie. Warszawski rozpoczyna od bramki.
No tutaj mamy informację, Familia Greco demoluje kapelę weselną aż osiem do zera. No, czyżby rósł nam tutaj na boisku numer jeden faworyt do ostatecznego triumfu?
No na pewno Familia Greco już melduje się w półfinale, ale teraz przymierzył Tomasz Warszawski. Wyciągnął się jak struna Jakub Matczak.
Gregorowicz na prawej stronie, skazany teraz po profesorsku przez Piotrowskiego. Nam zostały trzy minutki, a na boisku numer jeden mamy chyba koniec. Familia Greco, tak już przed chwilą wspominaliśmy, pewnie melduje się w kolejnej fazie. Bartist prowadzi póki co jeden do zera, ale wychodzi z kolejną akcją. Skotnicki uderza z łatwością jednak Jakub Matczak. Takie strzały nie mają prawa go zaskoczyć w żaden sposób. Ładnie opanował piłkę Krzysztof Welsner. Pokazują się już partnerzy na drugiej stronie. Zagrywa tam do
Mrówczyńskiego, ale co ten zrobił w tej sytuacji?
Mrówczyńskiego.
No, uderzył po prostu źle i niedokładnie.
Dwie minuty do końca. Gregorowicz jeszcze się odwraca, jeszcze walczy. Nie byli w stanie jednak rozegrać tej sytuacji, tej akcji. Warszawski wysoko ustawiony, Gregorowicz. Przepraszam, to Skotnicki teraz na prawej stronie z piłką. Warszawski na prawo do kolegi. Uderzenie! Po raz kolejny niecelnie, no. In plus Pojemna Halina musi tutaj poszukać zdecydowanie innych rozwiązań, jeżeli chcą pokonać Jakuba Matczaka i doprowadzić do wyrównania. Półtorej minuty do końca. Bartist będzie teraz chciał szanować futbolówkę. Wójtowicz do bramkarza, ten daleko. Na Mikołajewicz. Jednak Warszawski znowu przy piłce, znowu wychodzi wysoko. Tomasz Warszawski robiąc przewagę.
Warszawski, znowu on. Zagrywa daleko, nic z tego nie było. Mrówczyński nie był w stanie opanować futbolówki. Warszawski wybija, Gregorowicz. Niecała minuta do końca. I znowu Warszawski ma piłkę pod nogami.
Ostatnie sekundy. Albo Tomasz Warszawski uderzy w same widły, albo któryś z jego kolegów, albo to Bartist zamelduje się w półfinale Pucharu Polski. Mazur nie był w tej sytuacji faulowany, ale będzie rzut rożny dla Impuls Pojemnej Haliny. Mazur do Skotnickiego. Skotnicki do Warszawskiego. Warszawski! Kolejny raz tylko obok słupka. Ostatni gwizdek arbitra. Bartist w półfinale, Bartist jeden zero. Nie było to spektakularne spotkanie, ale liczą się bramki i tych bramek w tym spotkaniu Bartist ma o jedno więcej. Gratulacje. Impuls Pojemna Halina Warszawa. Szerokiej drogi do domu. Szacunek za ten występ. Do usłyszenia za chwilę.